Udar dzielimy na niedokrwienny i krwotoczny. Niedokrwienny stanowi 80% wszystkich przypadków, a krwotoczny pozostałe 20%. Najczęściej występuje po 70. roku życia. U mężczyzn występuje częściej. Przyczyny. Najczęstszą przyczyną udaru mózgu jest niedokrwienie mózgu, czyli nagłe zahamowanie przepływu krwi przez tętnicę mózgową, co może wynikać z jej zablokowania przez skrzep krwi, udar niedokrwienny lub z krwawienia do mózgu, udar krwotoczny. Inne przyczyny to m.in. choroby serca, nadciśnienie tętnicze, cukrzyca, miażdżyca, palenie tytoniu czy zaburzenia krzepnięcia krwi. Objawy. Objawy udaru mózgu zależą od obszaru mózgu, który został dotknięty i mogą obejmować osłabienie lub paraliż kończyn po jednej stronie ciała, zaburzenia mowy i rozumienia mowy, zaburzenia widzenia, np. utrata pola widzenia, zawroty głowy, trudności z chodzeniem lub utrata równowagi, ból głowy, nudności, wymioty. Diagnostyka. Diagnostyka udaru mózgu obejmuje badania neurologiczne, obrazowe i laboratoryjne. Lekarz może zlecić badania obrazowe, takie jak tomografia komputerowa, TK, lub w szczególnych przypadkach rezonans magnetyczny w MRI, aby potwierdzić wystąpienie udaru mózgu i określić jego rodzaj i umiejscowienie. Mogą również być przeprowadzone badania laboratoryjne, takie jak oznaczanie stężenia glukozy czy elektrolitów we krwi. Przydatnym w diagnostyce jest użycie tzw. testu FAST. Leczenie. Leczenie udaru mózgu polega na przywróceniu przepływu krwi do mózgu oraz minimalizowaniu uszkodzeń tkanki mózgowej. W przypadku udaru niedokrwiennego leczenie polega na podaniu leków rozpuszczających skrzepliny, czyli przeprowadzenie trombolizy. W tym celu stosuje się trombektomię mechaniczną, która polega na mechanicznym usunięciu skrzepliny. ASA, czyli kwas acetylosalicylowy. Heparynę w przypadku udaru żylnego i leczenie chirurgiczne. Natomiast w przypadku udaru krwotocznego leczenie polega na kontrolowaniu krwawienia i usuwaniu krwiaka. Rehabilitacja jest również ważnym elementem leczenia, ponieważ pomaga przywrócić funkcję ciała i umysłu. Rokowanie. Rokowanie po udarze mózgu zależy od wielu czynników, takich jak rodzaj udaru, jego rozległość i szybkość rozpoznania i leczenia. Większe szanse na powrót do zdrowia mają osoby, które uzyskały szybką i skuteczną opiekę medyczną oraz podjęły rehabilitację. Każdy chory po udarze niedokrwiennym lub napadzie przemijającego niedokrwienia mózgu, jeśli nie musi przyjmować leku hamującego krzepliwość krwi, powinien zażywać lek hamujący czynność płytek krwi takich jak aspirynę, klopidogrel lub tiklopidynę.